Cześć, nazywam się Dorota Studzińska i uwielbiam numerologię. Uwielbiam ją tak bardzo, że wszystkie moje sesje terapeutyczne już mają element numerologiczny. Tam jest tyle rozwiązań, tyle podpowiedzi, tyle sugestii, jak wydobyć więcej Twojej świadomości o Twojej mocy, żebyś mogła stać się ambasadorką swojej własnej marki. I w związku z tym zapraszam Cię z całego serca, jeśli chcesz więcej dobra o sobie usłyszeć albo więcej tych wskazówek, jak sobie poradzić z, z dostrzeganiem tego dobra w sobie, to zapraszam Cię z całego serca na mój kanał na YouTubie, bo tam uruchomiłam taką serię analizowania Twojej daty urodzenia, ale samego dnia, bo w samym dniu też jest ogromny potencjał zapisany i może no, drogi życia się od siebie bardzo różnią. Droga życia od jednego do dziewięciu to naprawdę musi być personalnie zrobiona, żebyś mogła dostać taki kawałek o sobie. Natomiast e, uogólnianie to kompletnie moim zdaniem nie ma, ser, nie ma sensu, że jedynki są takie, dwójki takie, trójki takie, bo to wszystko ma znaczenie. Jaki dzień dnia, jaki dzień urodzenia, jaki miesiąc urodzenia, jaka wibracja roku, jaka wibracja sumy dnia i miesiąca, jaka w ogóle, jakie wibracje w wyzwaniach, to wszystko ma ogromne znaczenie, więc poczułam, że mogę dać Ci coś kompletnie, absolutnie mega o Tobie, opierając się tylko o dzień urodzenia i znajdziesz tam dla siebie wskazówki, jak jeszcze bardziej siebie wziąć w ramiona, jak jeszcze bardziej siebie ukochać, jak jeszcze bardziej docenić to, co masz w zasobach, czego być może ktoś inny nie ma. Więc zapraszam Cię z całego serca i miłego odsłuchu. Mua!